Idę do mojego Batmobila, ale kurczę no, słabo, słabo dzisiaj. Na serio się czuję, w sensie czuję się dobrze, ale no morale mm, mm, jakoś trochę nie wierzę w to. Troszkę się podłamałem, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie dużo, dużo lepiej. Otóż to mój skuter i zbieram się na lekcję. Więc jak zawsze życzę wam wszystkiego dobrego, a wy życzcie mi owocnych fal. Restauracja, którą wczoraj znalazłem, była zamknięta, więc standardowo na śniadanko za trzy złote. Jest mój koleżka. Jest mój koleżka. Cześć koleżko. Cześć koleżko. Cześć koleżko. Pływanko rano było zacne. Chodźcie, wam pokażę ten nowy spocik. Ale nie będę tam jeździł tak często. Może sobie z raz, dwa razy pojadę. No bo to jest troszkę większa wyprawa. Tam trzeba też popłynąć statkiem, więc chodźcie, was zabiorę, a tam wam opowiem, jak było. Mam trochę za duży kask, ale ta czapkę pasuje idealnie, więc jest w porządku. Do końca nie wiem, czy stąd to widać, ale tutaj już wam pokazywałem ten port kiedyś, w sensie no kilka dni temu. I teraz widzicie tam wszystkie te fale? Tu? No to to jest ta miejscówka, nie? Tylko ona jest jeszcze kawałeczek, ona jest jeszcze kawałeczek tam dalej. No i tam właśnie jedziemy. Tam jest też super miejsce na snorkeling, ale chciałbym sobie maskę jakąś, wiecie, załatwić i płetwy niedrogę, no ale nie wiem, czy da się to tak jakoś tanio ogarnąć. Będę musiał poszukać, może na jakiś marketplace. A nazywa się to tak jak... Jak... I lecimy. No i się tutaj przyjeżdża i się bierze łódeczkę. Łódka kosztuje tysiąc za osobę, czyli to jest jakieś cztery dolary. No może mniej, no tam trzy. trzy coś, bo dolar jest po dwieście dziewięćdziesiąt. No to trzy dolary. No i się płynie tam dalej. W sumie tutaj jeszcze nie chodziłem, ale teraz się przejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Jakaś chyba wioska rybacka, ale szczerze wydaje mi się, że e, ogólnie to no nie da, nie da się tutaj wkręcić w to, żeby tych ludzi wozić tutaj e, na te surfowanie. Z tego względu, że moim zdaniem tu jest jakaś kurde mafia, albo no wiecie, coś takiego, no bo tutaj jest jedna łódka, więc tylko jakąś chatę sobie ktoś zrobić, czy, czy coś takiego.
No i teraz stąd się bierze łódkę i płyniemy aż... Kurde, słońce. Widzicie tych ludzików? Czy nie widzicie? No i płyniemy tam aż łódką, nie? No tyle tu jest spoko, że tu jest naprawdę duża powtarzalność tych fal. I e, cały czas one się załamują w prawą stronę, nie? No ale też jak cię troszkę przemielą, no to musisz od razu uciekać, bo tutaj jakby nie cofasz się już normalnie, bo tak na tych normalnych falach tam, gdzie jest, no to sobie chwilę czekasz i po prostu sobie możesz płynąć tak jakby pod prąd, bym powiedział, a tutaj musisz takie koło robić, żeby się nie wpieprzyć na te fale. No ale jak złapiesz już tą falę, no to długo, długo na niej możesz sobie pocisnąć. No jak było, no mówię, przyszedłem taki zmarnowany, ryj taki, wiecie, trochę, no kompletnie nie wierzyłem, że, że mogę coś złapać, aż mentalnie mówię, kurwa, nie złapiesz nic, bo, no bo zajechałeś się mentalnie po prostu, nie masz, nawet nie masz na to ochoty, nie? No ale poszedłem, złapaliśmy, nie wiem, on mnie tam chyba dwa razy popchnął, ogólnie złapałem chyba sześć albo siedem fal. No i on mnie dwa albo trzy razy popchnął i y, trzy złapałem samemu, no i, no i naprawdę, naprawdę jest y, w porządku, nie? Tylko tutaj nie pływałem też na tej swojej desce, no ale to jakby za dużo nie ma różnicy. On też mówi, że no to jest, to jest błąd, mój jest błąd, a nie, wiecie, no to nie jest wina, nie jest wina deski. Mówi, jedyna lipa jaka jest w deskach, to niektóre są ciężkie. Ja mówię, że ta moja nie jest ciężka, nie? No i on powiedział, żebym wpadł z tą deską, któregoś razu im pokazał. To oni zobaczą, czy trzeba wymienić na tą drugą, yy, czy nie. No i tak to wygląda. No troszeczkę się podbudowałem tym wszystkim, no ale jednak będę musiał e, no cały czas ćwiczyć, no ale taki był też zamiar. Tu są też te wioseczki dalej. W sumie to możemy się tam przejść. Zobaczyć. Ze dwa razy spadłem też z fali, bo sobie patrzyłem na rybki, nie? Bo to normalnie płyniesz i widzisz, jak rybki kolorowe pod wodą sobie śmigają. Tylko najprawdopodobniej, no znaczy no nie najprawdopodobniej, tylko wezmę jeszcze, dokupię trzy dni mm, tego jakby kursu, no bo to się bardziej opłaca. No będzie to następne sto dolców. A moja jedna lekcja teraz kosztuje dwanaście albo piętnaście tysięcy, nie? Więc wiecie, to są jakby trzy godziny plus dodatkowo jedziemy na jakąś inną miejscówkę niż ta i dodatkowo mam jeszcze zdjęcia, nie? Więc no jest, no jest w porządku, więc no kurde, no, no, no trochę jest kasy, ale najwyżej będę jadł cały czas to jedzenie po dwieście i się jakoś <laughs> Wyrówna, nie? Nie wiem. Troszkę lecę po bandzie na tej Sri Lance. No ale no jakoś nie, nie mogę odpuścić, tak nie? Nie wiem ogólnie, czy będę jeszcze życiowo jakby surfował. Nie, no pewnie jak wiecie, jak będę sobie łapał te fale, tak jak te ludziki na relaksie takim, no to, no to tak, nie? No ale no co, no trzeba próbować. No mówię, ja też się trochę podłamuję, ale tak na serio, no ja też jak patrzę, usi-, usiąść i patrząc tak realnie, no to ja widzę postępy, nawet to, że sobie ćwiczę w tym domu, te wstawanie, no to on mówił, że też ja czuję, że już jest lepsze, lepsze te wstawanie, jak już złapię tą falę, tylko ja nie mogę jeszcze złapać tego timingu, nie? I on też mówi, że, że jest dużo lepiej. I on mówi, że jak ja na taką sesję trzy fale złapię na razie, no to i tak jest w porządku, nie? No i żeby się koncentrować jakby na jakości, a nie na ilości tych fal, nie? No bo często powinno się łapać na, na tym czubku samym, nie? Jak jest fala. No ale często gdzieś tam do tego czubka nie zdążysz dopłynąć, to sobie gdzieś tam z boku starasz się złapać i tak dalej, więc to dlatego też nie wychodzi, jesteś sfrustrowany. Ta miejscówka naprawdę jest piękna. I serio, rybki widać i fale są długie, więc jest naprawdę w porządku. No i nie ma ludzi, chociaż też jest czasami, wiecie, walka, no ale to walczysz z jedną osobą tą falę, znaczy walczysz, no po prostu łapiecie we dwójkę tą falę, a nie trzydzieści pięć osób, czy tam milion pięćset, nie? No i on mówi też, bo my tak jakby od tego kamienia w tą stronę, nie? Surfowaliśmy. O, o, ja się pytam, dlaczego nie łapiemy tych, on mówi, że te są ogólnie za duże jeszcze, nie? No teraz to one są malutkie, ale naprawdę wtedy były dużo, dużo, dużo większe. Tam oczywiście możesz sobie dopłynąć sam, jak chcesz, nie? Jak chcesz, jak chcesz się dymać i wiosłować, no to, to nie ma, nie, nie ma problemu. No po prostu mówisz temu gościowi, o który ma przyjechać, no i on przyprowadzi. Wróciłem na moją plażkę, no i opłaciłem te trzy lekcje. Oni wiedzą już, na jakim jestem poziomie. Te zajęcia teraz kosztują trzydzieści pięć dolarów, czyli jakieś dziesięć tysięcy. I tu zajęcia tutaj. No a ja zapłaciłem trzydzieści trzy tysiące, no mówi, że nie może dać mniej, no bo no i tak mi dał tam lepszą cenę, no trzeba przyznać, nie? W porównaniu do tego, co jest na tych cennikach i tak dalej. No a ja mam trzy zajęcia plus jedne zdjęcia, więc no, no na pewno jest to w porządku cena, no ale będę chciał to wszystko rozłożyć w czasie, w te dwadzieścia pięć dni, żeby po prostu jakkolwiek to jak najlepiej spożytkować. Teoretycznie nie ma teraz dużo ludzi, ale jest wiatr i są takie fale, no i to też trzeba z tym walczyć, więc no ten mój instruktor mówi, że to nie do końca jest też fajnie, żeby teraz przyjść, no ale może przyjdę sobie, sprawdzę, zobaczę.
No z jakiegoś powodu dużo ludzi nie ma, nie? Więc, yy, więc też trzeba o tym myśleć. Ale miałem akcję ze skuterem, zostawiłem go po drugiej stronie, e, po stronie tej, co są szkółki. No i poszedłem sobie surfować. No i jak chowałem kluczyki, to jakiś gościu się na mnie patrzył, nie? Przychodzę i skutera nie ma. Na serio, wydygałem się ostro, no i mówię, kurwa, o co tu chodzi, nie? No ale patrzę i był po drugiej stronie, ale musiał ktoś wyjąć kluczyki, bo była zablokowana kierownica, wyjąć kluczyki, odpalić skuter, przyjechać na drugiej stronie i zamknąć kluczyki. No jedyny minus jest taki, że zajebali mi klapeczki, ktoś je wyrzucił albo nie wiem co, no to jest taki minusik. No i co, yy, nie wiem, nic mnie tak nie denerwuje, a zarazem nie daje mi dopaminy jak ta kurwa ten surfing, nie? No dzisiaj zero, zero, kompletnie wieczorem nic, nic nie złapałem, no ale też przez to, że było dużo ludzi i naprawdę, ja, ja wiecie, jak się, ja się boję trochę, nie? Jutro idę rano, a wieczorem będę chodził na malutkie, malutkie, malutkie fale po prostu, bo tam dalej. Ja dzisiaj chciałem spróbować, pójść na te duże, zobaczyć jak jest, ale jest ciężko, nie? Więc idę coś zjeść, bo umieram. O, ale boli, nie boli. Dobra, więc akcja jest taka, że jednak zerwali blokadę. Więc e, musieli go przestawić, zrywając blokadę, bo nie ma blokady kierownicy teraz. Jutro muszę do tego mojego ziomeczka e, jechać. Dobrze, że on jest zajebiście spoko i mówi, że tam e, small damage is not problem, small damage is not problem. Nie, naprawdę e, jest zajebisty, więc pójdę do niego i no nie powiem mu, nie, e, o co chodzi. No bo teraz, wiecie, no z jednej strony to każdy sobie może przestawić ten skuter, więc powinno być wszystko git, tylko żeby w nocy go, wiecie, no nie zajebali, nie wiem, może jakąś blokadę na noc będzie trzeba zakładać, tam jakąś kłódkę, może kłódkę na koło będę zakładał, nie wiem. Muszę to przemyśleć. Takie kluceszki z warzywami wziąłem i jakiś taki niby rosołek. No i piętnastaka za to wszystko, więc w porządeczku. To jest ta moja nowa miejscóweczka. Jak zawsze wieczorny spacerek na plaży. No więc jutro jeszcze spróbuję rano tą deskę. I trochę się bardziej uspokoiłem, no bo byłem, e, widziałem się z tym moim gościem, nauczycielem i tam sobie chwilę na niej, nie to, że popływał, no ale wiecie, posiedział na niej, popatrzył, powiedział, że spoko jest. No to mówię, że jakiś błąd jest we mnie, ale jeżeli jutro z rana nie będę mógł w ogóle złapać fal, no to pójdę sobie, wymienię na tą drugą, zobaczyć, e, jak po prostu mi się na tej drugiej będzie pływało, bo ona ma zupełnie inną charakterystykę. Z tego miejsca, z tej pięknej plaży żegnam się z wami, z tym widokiem będę pewnie budził się i żegnał bardzo często przez najbliższy czas. I jak zawsze życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro.